szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Laptopiki pootwierane, bo tutaj sporo jest dyskutowane, planowane i no i tak dalej. Mieliśmy rano jechać do Zakopanego, ale nie jedziemy rano. Nie wiem, czy w ogóle pojedziemy.
No właśnie.
Różnie to może być. Ja idę zaraz na dół do poszukać czegoś tam do pieca.
Mhm.
Dzisiaj jakiś serwis może będzie. I jeszcze mamy do zrobienia ogórki i co tam jeszcze?
Bajzel ze stołu trzeba podpakować.
Jeszcze spakowanie ewentualnie dzieci i nas. No i potem jeszcze dojechać. Ewentualnie i zobaczymy. <clears throat> No jak to zawsze u nas. Dokładnie tak jest.
No. Chociaż powiem szczerze, że jak jedziemy gdzieś w jakieś, jakieś dalsze miejsce, takie, nie wiem, ciepłe. <laughs> Bardziej tak.
To widzisz w tym większy sens, czy jak?
<laughs> Bo tak jak sobie pomyślę, że ta cała procedura z tym pakowaniem i rozpakowywaniem, którego, której ja nie cierpię, po prostu nie cierpię tego robić. I jest dokładnie taka sama w sumie. No nie. To mi się zachciewa.
Z grubsza. No.
No.
No ale dobra, damy radę. Tak czy siak trzeba tam jechać. Chyba że chcesz, to ja sam pojadę.
Nie, no nie wiem.
No ale to chyba wypadałoby je wziąć, nie?
Na razie to muszę jechać, czyli zrobić pranie i zrobię pranie, yy, ogarnę się, idę na miasto, muszę ten koper kupić, bo nie ma u nas.
No ale weź, no trochę głośniej, tak wiesz.
A potem to się zobaczy.
Potem się zobaczy. <clears throat> No, czyli standardowo.
No to jest tak zarąbiście. Wczoraj tak się fajnie siedziało tam wieczorem.
O Jezu, wiem, no już wczoraj też sobie szukałem powodu, żeby jakoś to przesunąć i tak dalej, ale...
Znaczy powód to mamy akurat jeden. Może, może właśnie trzeba wziąć go pod uwagę, a...
Ach, ty o tym powodzie to chcesz powiedzieć, czy nie?
Nie, na razie nie.
Barbara to widzicie jest skrytą osobą.
No ale jakiś tam powód by się znalazł, żeby, żeby nie jechać dziś. Ewentualnie jutro po południu albo wieczorem, ale nie wiem.
To może trzeba jakiś jeszcze inny powód. I zobaczymy. No dobrze, tymczasem ja idę na dół. Jedziesz po te jakieś tam sprzęty do ogórków?
Najpierw to ja idę się ogarnąć i pranie zrobię. I tak.
<clears throat> Okej. Dobrze. No to uszanowanko dla Państwa tymczasem.
Tymczasem.
Narka. Ciao.